Witamy ponownie z Krakowa. Jesteśmy tu, żeby sprawdzić w sumie dzisiaj głównie kebaby od widzów, które się pojawiły przy okazji chyba testowania kebabów na Nowej Hucie. I tak użytkownik Mateusz STS 1115 polecał, żeby odwiedzić w sumie niedaleko Galerii Czyżyny kebab Żarełko, który jest już za mną, więc w zasadzie idę zamówić i widzimy się na ławeczce. Mamy już kebabika i jeżeli chodzi o ceny na Google, to Żarełko ma oceny 4,3, na co składa się 1324 opinie, czyli całkiem sporo. Jeżeli chodzi zaś o opinię najgorszą, jak i najlepszą, to możecie je teraz zobaczyć na ekranie. Jeśli natomiast chodzi o cenę, to mała pita, która jest dosyć płaska, ale dosyć wielka powierzchniowo, kosztuje 20 zł. I tutaj jest doliczona złotówka za opakowanie. Ale co muszę powiedzieć, w lokalu było bardzo sporo osób i mięso, które się tam kręciło, wyglądało naprawdę dobrze. To nie były żadne kule mocy takie słabej jakości. Wszystko wyglądało na ręcznie robione. No i generalnie wszystko mi się na razie tam podobało. Zobaczymy, jak wygląda sam kebab. No, pitka jest potężna, jeżeli chodzi o powierzchnię. Jest olbrzymia, jest ładnie przypieczona. Zobaczmy przekrój. Sobie tak. Jeżeli chodzi o przekrój, to przekrój wygląda tak. I co mi się podoba, to jest to, że zarówno na dole, jak i na górze przekroju znajduje się mięso, a w środku jest sałata. Na tym przekroju w sumie wydaje mi się, że mięska trochę jest mało, no ale z drugiej strony jest to mała pita, a z trzeciej strony kosztuje 20 zł, czyli dość drogo. No nic, zobaczymy, może te kęsy będą odkrywać trochę więcej mięsa. Jeżeli chodzi o bukiet surówek, to widać tu, że jest trochę ogórka, jeszcze nie wiem, czy to kiszony, czy konserwowy. Jest zielona sałata, zielony ogórek, cebulka. Standardowo wziąłem mięsko mieszane, sosy mieszane i już widzę, że kurczak jest fajnie przypieczony w ten sposób, że jest ta chrupiąca opalenizna. <laughs> Nie zwlekając, zobaczmy, jak ten kebab smakuje. Jeżeli chodzi o kształt kebaba, to w zasadzie, <laughs> jeżeli chodzi o kształt kebaba, to bardzo w sumie na plus wychodzi to, że on jest taki wielki powierzchniowo, a cienki, jeżeli chodzi o przegryz, bo łatwo się go je. Natomiast jeżeli chodzi o smak, to na razie wszystko prawidłowo. Czuć kurczaka, który jest fajnie przyprawiony, zwyczajnie, nie jakoś pikantnie, po prostu jest zwyczajnie. Jeżeli chodzi o sos śmietanowy, który się pojawił, to właśnie on jest dość mocno śmietanowy. Jeżeli komuś to przeszkadza, to radzę nie brać tego sosu. Ostry sos jeszcze się nie pojawił, więc zajadam dalej, zobaczymy, jak kolejne gryzy, co kolejne gryzy pokażą. Bardzo smaczny kebab. Mimo to, że wizualnie nie ma dużo tego mięsa, to są takie gryzy, gdzie faktycznie tego mięsa w tym gryzie jest dużo. Przed chwilą miałem taki gryz i mięso jest soczyste, bardzo smaczne. Pojawia się również pomidor, ale coś, czego nie czuję, to ostry sos. Nie czuję takiej pikanterii, jaką bym chciał. Pytanie, czy da się to jakoś skorygować w lokalu, prosząc o więcej ostrego sosu. Czy oni go po prostu zapomnieli? Nie wiem. Być może jak dojdę do końcówki, to coś się więcej pokaże tego ostrego sosu. No ale nic, dojadam i widzimy się na końcówce.
Jesteśmy już przy końcówce i końcówka wygląda w sumie spoko. Większa część kebaba to mięso, mięso, które jest fajne. To mięso, ten kebab trochę wygrywa u mnie mięsem, bo to mięso jest bardzo dobre. Ono nie zalatuje żadną po prostu takim wrednym, ordynarnym tłuszczem, takim łojem, jak to często zdarza się w kulach mocy. No ale to wynika z tego, że to nie są kule mocy. Jedyny minus, jaki widzę, to mogłoby być trochę więcej tego mięsa. No i ja zupełnie nie wyczułem tutaj sosu ostrego, też go nie widzę. Widać za to ten sos jogurtowy. On jest ok, pasuje tutaj. Przy czym no, brakuje tej równowagi, żeby było coś pikantnego, żeby to się gdziekolwiek równoważyło. Tak to jest przeważający smak takiej śmietanki, no po prostu śmietanki. Jeżeli chodzi o kompozycję warzyw, jak najbardziej ok. No bardzo smaczny kebab. Faktycznie dzięki za polecajkę. No jest spoko, naprawdę. Następnym razem, jeżeli tu będę w okolicy, to wezmę sobie duży i zobaczę wtedy, czy jest dużo więcej mięsa, czy po prostu on jest większy gabarytowo, a te proporcje są zachowane, bo mówię, minimalnie więcej mięsa chciałbym, ale ogółem bardzo dobry kebab, bardzo fajne mięso. No nic, polecam. A jeżeli chodzi o cenę, to zobaczymy na końcu. Widzimy się zaraz pod kolejnym lokalem. Jesteśmy już pod drugim miejscem i to miejsce poleca użytkownik, który ukrył swój nick, ale komentarz jego możecie teraz zobaczyć na ekranie. Mianowicie jest to kebab falafel Layali, który znajduje się teraz za mną, więc idę zamówić i widzimy się na ławeczce. Mamy już kebaba i to, co zasługuje moim zdaniem na pochwałę, to jest to, co się pojawia w komentarzach na Google, czyli panowie przy zamawianiu oferują herbatkę na czas oczekiwania na kebaba i taka herbatka wygląda tak. Myślałem, że pewnie być może można poprosić o herbatkę, ale nie, po prostu sam pan przy zamawianiu zapytał, czy chce pan herbatkę. No to pewnie, że tak. Herbatka, tak off-topując, herbatka jest bardzo słodka, bardzo słodka, ma delikatny korzenny posmak i być może ma kardamon. I ten posmak słodkości jest taki bardziej jak ze słodzika. On nie jest taki cukrowy stricte, tylko taki no słodzikowy. Ale i tak miły akcent. Można nie dawać żadnej herbatki i wtedy stoisz no, czasem na zimnie, tak jak dziś, bo jak sobie zobaczycie, jest jeszcze śnieg. No i cóż, a tak to mamy przynajmniej herbatkę. Jeżeli chodzi o cenę kebaba, kebab kosztuje 17 zł, tylko że oni doliczają 2 zł za opakowanie. No i 2 zł za opakowanie to strasznie dużo, moim zdaniem, no bo nie różni się to opakowanie niczym szczególnym. No jest folia, jest sreberko. No i tu wydaje mi się, że rekompensuje trochę ta cena po prostu herbatę. No nie wiem, jak weźmiecie sobie herbatę, to możecie sobie tłumaczyć, że zapłaciliście 2 zł, bo dostaliście herbatę. Mimo że herbata rzeczywiście jest darmowa, jakbyście brali po prostu do ręki kebaba, no to zapłacicie dokładnie 17 zł i herbatka za darmo. Jeżeli chodzi natomiast o ocenę, jaką kebab falafel Layali ma na Google, to jest to ocena 4,8, czyli dużo wyższa niż poprzedniego kebaba, którego dzisiaj jedliśmy. Ale tutaj na tą ocenę składa się tylko 566 opinii, czyli też mniej niż poprzedni lokal. Jeżeli chodzi o opinię negatywną, jak i pozytywną wybraną przeze mnie, możecie je teraz zobaczyć na ekranie.
I teraz możemy przejść sobie spokojnie już do odpakowania kebaba, bo ten kebab, jeżeli chodzi o powierzchnię, jest mniejszy niż poprzednik, ale poprzednik był bardzo cienki, a ten kebab jest zauważalnie grubszy niż poprzednik. Jest nawet serwetka. No i mamy kształt klasycznego pierożka. Pierożek wydaje się dość uczciwy, wypchany. Jeżeli chodzi o stopień przysmażenia, to jest on bardzo dobry. Nie ma żadnych tutaj pozostałości węgla z grilla. Wszystko na razie się zgadza. Zobaczmy, jak wygląda przekrój tego kebaba. I już przynajmniej jedno zauważyłem teraz, że jest ostry sos. Coś, czego w poprzednim kebabie ja nie zaznałem, ale zaznał w ogóle kamerzysta. Właśnie, w poprzednim kebabie, w połówce kamerzysty pojawił się ostry sos. Przekrój wygląda perfekcyjnie. Nie powiem, że mi się to nie podoba. Jest wyraźna warstwa kurczaka, jest wyraźna warstwa mięsa wołowego, jest też troszeczkę surówki. Sosy ostre faktycznie nie są równomiernie może rozłożone, bo to jest ostry, to jest łagodny ewidentnie, ale jest to przekrój wzorowy. Jest dużo mięsa, troszeczkę delikatny akcent sałatkowy. No, nie powiem, nie mogę się doczekać, aż wezmę gryza. Zobaczmy, czy równie dobrze smakuje, co wygląda. Jeżeli chodzi o tą negatywną opinię, która się pojawiła, ona mówiła, że kurczak jest strasznie słony. No nic bardziej mylnego. Słony jest ostry sos, ale jest to pożądane. Ten sos jest bardzo dobry, jest bardzo smaczny. Faktycznie nie jest bardzo, bardzo mocno ostry, ale jest, no ja lubię taki sos. Mi bardzo przypadł do gustu ten sos. Mięso nie zasusza, mięso fajnie się je. Surówki, no tak jak mówiłem, są delikatnym, fajnym akcentem. Na razie bardzo, bardzo prawidłowo. Jem dalej, bo no po jednym gryzie wiadomo, że różnie bywa. I coś, co w sumie warto zauważyć, bo na przekroju może tego nie było widać. Tu z tego ostrego sosu wszędzie pojawiają się fragmenty ostrych papryczek. Pojawia się ogórek, wydaje mi się, że to jest kiszony, bo nie smakuje konserwowo, raczej to jest kiszony. Pojawia się ogórek świeży, pojawia się gdzieniegdzie cebulka. Bardzo fajna kompozycja, bardzo fajna. Ale to tak chciałem po prostu wtrącić, bo lubię, jak coś wygląda wizualnie ładnie. Zresztą każde, jemy oczami, tak? Jeżeli coś wygląda ładnie, to chętniej po to sięgniemy. Jem dalej. Końcówka kebaba wygląda tak, czyli w dalszym ciągu mamy tutaj dość spore ilości mięsa. Pojawia się dużo więcej sałatki niż w tych regularnych gryzach, ale zważywszy na to, że jedząc do samej końcówki miałem cały czas bardzo dużo mięsa, a mało surówki, no to rewelacyjny stosunek. Jedyne, czego mi tu brakuje, to nie jest to taki... Jest to bardzo dobry kebab, to nie mogę mu tego ująć, jest bardzo dobry, bardzo fajny, ale brakuje mu jakiegoś takiego lepszego przypieczenia tego mięsa, żeby ono tak bardziej trochę chrupało. Nie jest to złe mięso, broń Boże, jest smaczne, wszystko się zgadza, ale nie robi takiego efektu wow, że to nie jest powalający kebab, ale jest to kebab, na który z chęcią wrócę, jak tylko będę miał okazję. Ale na chwilę obecną wydaje mi się, że kiszek dalej będzie dominował w przypadku tych kebabów w Krakowie, które mieliśmy okazję testować do dnia dzisiejszego.
Dojadam i zobaczymy się już pod kolejnym lokalem. Ale naprawdę bardzo dobry kebab. Dziękuję znów za polecenie. No kurczę, no w końcu ten Kraków zaczyna mieć sens, jeżeli chodzi o kebaby. Okej, czas teraz na trzeciego kebaba. Znajdujemy się pod trzecim kebabem i być może już poznajecie kadr, bo mianowicie byliśmy tu. Byliśmy tu dlatego, że kiedyś w komentarzu użytkownik Replikant napisał, że w miarę sensowny jest spoko kebaber na Centralnej. I my wtedy pojechaliśmy pod tego kebabera i okazało się, że kebaber jest zamknięty ze względu na remont. No i remont okazał się w ogóle zmianą lokalu, bo teraz to nie jest kebaber, tylko kebab 101. Dlatego wchodzę, zamówimy i zobaczymy, bo tak jak pisał użytkownik Kikes 1502, powinniśmy też, albo powinniśmy, dobrze by było, jakbyśmy czasem odwiedzali nowe kebaby, bo być może to będą nieodkryte perełki. No i ten kebab wydaje mi się na razie taką być może nieodkrytą perełką. Idę zamówić i poszukam jakiejś ławki, choć chyba może być ciężko, ale coś się znajdzie. Do zobaczenia za chwilę. Kebab 101 na Google ma ocenę 4,2, ale na tą ocenę składa się jedynie 58 opinii, co jest niewiele. Dlatego to będzie faktycznie nowy kebab, tak jak użytkownik Kikes pisał. No i co, jeżeli chodzi o pozytywny, jak i negatywny komentarz, możecie je teraz zobaczyć na ekranie. Mała pita z mięsem mieszanym, mieszanym sosem kosztuje 20 zł, ale lokal dolicza sobie złotówkę za opakowanie, czyli dokładnie tak jak pierwszy lokal, z tego co pamiętam. Zobaczymy, bo to jest identyczna cena. Lokalizacyjnie są dosyć niedaleko siebie. Zobaczymy, który jest lepszy. Teraz też zobaczymy, jak wygląda przekrój kebaba. No złotówka za to opakowanie. Opakowanie dokładnie takie samo jak opakowanie drugie, które dostaliśmy, które to kosztowało 2 zł. Więc no tamto 2 zł jest trochę za duże. Jeżeli chodzi natomiast o samego kebaba, to kebab wygląda tak. Mało przypieczony, raczej ciasto takie będzie, wieloma partiami będzie takie mięciutkie, takie gumowe. Z tej strony wygląda, no nie ma źle, nie jest źle, na pewno wolę takie delikatniejsze przypalenie. Jeżeli chodzi o przekrój kebaba, to kebab wygląda tak. Wygląda w sumie nie najgorzej, ale wygląda już jako typowy kebab taki osiedlowy. Wydaje mi się, że w tym przekroju jest większa część warzyw, co nie jest fajne. Wydaje się, że jest sporo sosu, sporo sosu ostrego. Mięsa wydaje się dosyć niedużo, no ale zobaczymy, jak to smakuje. Na razie przekrój chyba dziś najgorszy w dniu dzisiejszym. No i w ogóle jakoś tak, nie wiem, nie umiem tego wyjaśnić, ale mam pewne obawy przed ugryzieniem tego kebaba, ale zobaczmy. Kebab specyficzny, zupełnie inny niż dzisiejsze kebaby. I tutaj wydaje mi się, ewidentnie pojawia się taki posmak pomidorowy, coś na wzór kebabu piri piri w Krakowie, że faktycznie czuć taki no, smak jogurtu z koncentratem pomidorowym. Nie jest to zły kebab na razie, ale też nie smakuje jak taki typowy kebab w budzie. Nie zalatuje tym tłuszczem takim wołowym, takim łojem, ale żaden z dzisiejszych kebabów nie miał takiego posmaku. Próbuję dalej, bo na razie ciężko cokolwiek stwierdzić. Nie jest to rewelacyjny smak, przynajmniej dla mnie, ale nie jest na pewno zły.
Jeżeli chodzi o warzywa, warzywa są w porządku. Mięsa jest naprawdę bardzo mało. Ono w ogóle jest niewyczuwalne w każdym gryzie. Jest to też raczej, jeżeli chodzi o wołowe, to na pewno jest to kula mocy. No nawet widać po strukturze tego mięsa, że jest to taka mielonka. Mam duży problem z oceną tego kebaba. On nie jest ani dobry, ani niedobry. Raczej bardziej jest lepszy niż gorszy, ale nie jest wybitny. Muszę trochę podejść dalej. No taki średni kebab. Średni kebab. Dojem trochę dalej do końcówki i zobaczymy, jak wygląda sama końcówka, bo widzę, że zaczyna się pojawiać więcej mięsa niż przy tym przekroju idealnie w połowie. Jesteśmy już przy końcówce i końcówka wygląda tak, że mięska zrobiło się jeszcze mniej niż w sumie na samym początku. I dalej, tutaj dominuje smak trochę tego sosu pomidorowego, ale pojawia się smak pikanterii. Mięso jest średnie, słabej jakości, sosy są też niepasujące do mnie. Warzywa są ok, warzywa chrupią, są ok. Naleśnik, który mówiłem na początku, że wydaje się być gumowy, nie jest gumowy, jest też w porządku. Mam duży, duży problem z tym kebabem, bo nic nie jest tu na tyle złe, żeby powiedzieć, że jest niedobry, ale nie jest to też taki kebab, żeby powiedzieć o nim, że jest dobry. Jest takim średniakiem, jest średniakiem, no ale naprawdę nie jest taki, że odrzuca. No, jest zjadliwy i to jest chyba najbardziej adekwatna ocena tego kebaba. No ale jeżeli chodzi o skalę 10-punktową, to taką ocenę dopiero usłyszycie na końcu. Na końcu, na którym się za chwilę widzimy. Witam w podsumowaniu. Dzisiejsze kebaby w sumie dość wysoko postawiły poprzeczkę. Dzięki za wszystkie polecajki. I jest pewien problem z oceną, bo najlepszy kebab dzisiejszy to byłby kebab z połączenia pierwszego kebaba i drugiego kebaba. A mianowicie, jeżeli drugi kebab miałby mięso z pierwszego kebaba, to byłby kebab bliski ideałowi. A tak, no to będzie jak będzie, czyli pierwszy kebab bardzo dobry, przede wszystkim bardzo dobre mięso. No mięso jest rewelacyjne tam nie ma się do czego, dobrze doprawione, smaczne, fajnie przypieczone, także chrupie i jest faktycznie ta karmelizacja, czy no jest zbrązowienie mocne na kurczaku. Bardzo smaczny, bardzo smaczny kebab w ogóle. No i na jedyny minus jest to, że tego mięsa było stosunkowo niewiele. Ja bym sobie go życzył standardowo więcej, tak jak było to w drugim kebabie. Tam tego mięsa było dużo, ale to zaraz do tego dojdę. No i w mojej połówce ja nie napotkałem na przykład ostrego sosu. Ostry sos natomiast dostał kamerzysta, więc nie wiem, będę musiał prywatnie kiedyś wrócić do tego kebaba, żeby może całego kebaba zjeść i trochę zaznać tego ostrego sosu, bo no intryguje mnie, a warto wrócić, bo naprawdę jest bardzo, bardzo smaczne mięso. Tak czy tak, kebab ode mnie dostaje 8 i no naprawdę godny zajechania, zwłaszcza jak gdzieś się mieszka w okolicy Galerii Czyżyny, to uważam, że warto tam podejść. Na pewno warto bardziej niż do McDonalda, który jest zaraz obok, no bo wiemy, że McDonald to Jedzenie wątpliwej, może nie wątpliwej jakości, wątpliwych walorów zdrowotnych, tak? Drugim kebabem, który odwiedziliśmy, był kebab i falafel Layali. I tutaj to moim zdaniem jest pewien wzór, jak kebab powinien wyglądać, bo sama jego prezentacja po przekroju, idealnie stosunek mięsa, tego mięsa było dużo, bo kebab to mięso i po prostu idealnie wypchany cały naleśnik, cała pita tym mięsem, troszeczkę warzyw, troszeczkę sosów. I tu znów wszystko byłoby dobrze, gdyby nie mięso, bo mięso jest po prostu średnie. Mięso po prostu nie pasuje do tego całego kebaba i ono najbardziej zepsuło tutaj ocenę. Bo mięso jakby było z pierwszego kebaba, o czym wspominałem, byłoby idealnie. No i fajny, bardzo fajny akcent jest ta herbatka turecka, która jest jako czekadełko podane po prostu, jak się czeka na kebaba. Także reasumując, tutaj pojecie sobie mięska, no jest fajnie, no jest dobrze, no mówię, jedyny minus to to mięso, dlatego ten kebab też dostaje 8, czyli pierwszy i drugi kebab mają po ósemce. No i teraz przechodzimy do trzeciego kebaba, który jest kebabem w dzisiejszym zestawieniu najbardziej średnim, najbardziej zbliżonym do średniego. Tam nic się nie wybija w żaden sposób rewelacyjnie. Jest sos, który zalatuje trochę koncentratem pomidorowym, taką pomidorowością, przypominającą to, co spotkaliśmy w Piri Piri w Krakowie, ale tutaj ten kebab znów jest, ten sos znów da się wyczuć jakąś ostrość w tym sosie, więc zdecydowanie lepszy niż Piri Piri. Piri Piri. Natomiast mięso są to typowe kule mocy, ale raczej z tych lepszych kul mocy, bo też nie zajeżdżają takim tłuszczem wołowym, takim łojem, ale znowu jest tego mięsa bardzo mało. Generalnie kebab nie jest zły, on jest zjadliwy, ale nie jest też takim typowym kebabem, typowym smakiem kebaba, jakiego czasem się oczekuje. No z nim mam największy problem. Ja mu daję ocenę 5,5. Raczej nie wrócę, bo mówię, w dość niedalekiej odległości, zwłaszcza poruszając się autem, można pojechać i do tego żarełka. I wydaje mi się, że żarełko to chyba jest mój numer 1 na dzień dzisiejszy. Mimo mniejszej ilości mięsa niż bym chciał, to jednak jakość tego mięsa, smak tego mięsa, no tam mi chyba najlepiej grało. No ale znowu Layali też było bardzo dobre, jeżeli chodzi o sosy. Oni te sosy mieli naprawdę świetne i sam wygląd kebab, no trudny wybór, nie? No ale to mówię. Pierwszy, drugi kebab po ósemce, trzeci 5,5. No i co? Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i może suba, jeżeli chcecie dalej śledzić nasze wędrówki kulinarne po różnych miastach Polski. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku.